Przyjechałem w jedno miejsce i coś wam pokażę, bo są tu czarne koty. Tak sobie postaram się podejść delikatnie do nich i zawołać je. Kicio? Nie, one nie są os- oswojone. Tutaj żyją na takim skrawku i, i pewnie boją się wyjść poza swój teren. Także zawijam się. Fajne, fajne kotki. Dwa czarne koty, ale nieosiągalne. Jeden sobie poszedł. Co on tam robi? Drapie. Drapią sobie drzewa. Siedzą sobie spokojnie. Nikomu nie wadzą. Chyba że owadom. Bo zabijają je namiętnie. Są urodzonymi łowcami. Muszą polować. Dzień bez polowania jest dniem straconym dla kota. Pamiętajcie o tym. Takie są realia kotów. Dobra, zostawię jeszcze minutkę na park, bo jadę jeszcze do parku, w którym dawno nie byłem. Minutka.